Pierwszy dzień świąt. Pracę czas zacząć. Odpinamy ogrzewanie. Tu jest cała ta instalacja autobusów gazowych. Kurek. Made in USA. Jest tu jeszcze zawór. Stękt open. Czasami nie trzymają te kulki, więc trzeba zamykać było, ale ten trzyma. Żeby to zamknąć, to trzeba najpierw to, później to. O, i otwarte jest. Nie, jest zaczepione, ale jest bardzo wygięte. Albo jest urwane, albo... O, i trzyma się. O, guma jest rozciągnięta. Tam. Zapalimy go najpierw. Nie ma powietrza, więc będzie bił powietrze. O, to nie ma szans się doprosić, żeby naprawiali takie rzeczy. O, ktoś zostawił zostawianie na biegu, to jest też masakra. Włączymy sobie webasto, żeby grzało. Nie zapali. Kurwa. Z tymi autobusami. Nie ma w ogóle prądu. Wszystko się wyłączyło. Tolnitien. Du, den starter ikke 1291, jeg står her på anlegg, så skal jeg ha noe andre buss, eller kommer noe og starte den?
Ja, ta en annan buss, bare vent litt øyeblikk.
O, inny autobus.
Hvilken, der vi må finne hvilken. 12 80. Jeg er parkert i 24.
Tolotti.
Ja, riktig.
No mutat. Dobra. Idziemy szukać. Powiedział, że na 24, ale... Kurwa. No i co? I muszę go zapiąć. Ale on jest z gazem naładowany. Na co ja go będę zapinał? Nie mam czasu na to. Ach, moja rama jeszcze. O, i tak się właśnie dzieje, kiedy Skąd ja mam teraz pamiętać, który to jest numer 20? 24. Nie są oznakowane te miejsca. No nic. One są tam jakoś oznakowane, ale ja sobie tego nie przeczytałem. Pamiętam, czy gdzieś tu jest wypisane? Chyba nie. Jak jesteśmy tu blisko, to popatrzymy. No jest, obok mnie. No to nic, bierzemy następny. Ten też bez powietrza. A jak? Kurwa. Tutaj dmuchawa chodzi, to znaczy, że prąd ma. O! I tu mamy nieszczelny zawór. Ma ktoś zapalniczkę? Niezamknięty pojemnik. Ach. O, nie lubię, jak się taki dzień zaczyna w ten sposób. Ten też nie ma powietrza. Pojedzie i będzie go startował. Tak zwany placowy. Autobus po umyciu. <laughs> Drobne rysy, zaraz trzeba sprawdzić, bo ktoś później powie, że to ja. No. I 9 minut na to wszystko jest. Od przyjścia do pracy. No już się napompowało trochę, no ale jeszcze żeśmy dali rady. Co to za kartka za śmieci? O której miałem wyjechać? 43. Mamy godzinę 43. Nie wyjedziemy jeszcze na pewno, bo sprawdzimy. O, po niezbyt fortunnym zaczęciu dnia. Cały dzień dzisiaj idzie spokojnie.
Mamy przerwę 39, jest teraz odjazd 49, 10 minut jeszcze. Kiedyś obiecałem, że nagram, jak wyglądają cały ten nasz kokpit w autobusie. Przyciski co i jak, także może dogram do tamtego filmu, jeśli coś z tego wyjdzie, bo jest dosyć ciemne, już jest wieczór, szybko się ściemnia, cały dzień próbowałem coś nagrać, ale zawsze coś tam. Zacznijmy od tej strony. To moja kartka niepotrzebna. Retarder, którego nie możemy odłączyć. Nawet, że się światełko świeci, jest z tyłu, za kierowcą jest taka skrzynka z bezpiecznikami, z różnymi tam rzeczami, jest na klucz, jest zamknięte. Tak samo jak i temperatura w autobusie jest ustawiona w zimie tam na 18, a w lecie na 22 i koniec. Kierowca nie może w przedziale pasażerskim tego zmienić. Niektórzy sobie jeżdżą tak, przychodzę, zabieram autobus, on myśli, że retardera nie używa, bo wtedy niby autobus no łatwiej, ładniej hamuje, bo nie zrywa tak po prostu wtedy, kiedy jak się naciśnie nogę, to tylko w czasie jazdy widać, wyskakuje tutaj ten znaczek też retardera. Światło przeciwmgielne jest na tym. Zostałem na pozycyjnych, żeby się coś świeciło, bo tak to zgaśnie wszystko. ASR, ESP, czyli tak zwany antypoślizgowy ten system można wyłączyć, wtedy wiadomo, jedno koło boksuje, nie tak jak, że zmienia. To jest kontrolka od pokazująca pożar. W razie gdyby był pożar w komorze silnika, tam są zamontowane automatyczne te gaśnice, które się uruchamiają. No wiadomo, awaryjne. Test świateł. Po kolei będą się świecić, nie będę teraz choinki robił. Tu mamy tak. Zgaszę, będzie widać jedno światło i drugie światło. I teraz tak, przełączamy je w dół. One się świecą cały czas. Przełączamy je na środek zgaszone, a w drugą stronę przy otwarciu drzwi zaświecają się światła. Jeżeli będą wyłączone, otwieram drzwi, nie zaświeci się. No widzicie, teraz zgasły. Teraz tak jest. Teraz tak, światło w kabinie dla pasażerów. I teraz tak, najciemniejsze, troszkę jaśniejsze i najjaśniejsze. Trzy opcje. A, i od razu tak, kamery. To przechodzimy na drugą stronę. Kamery wyłączone, wyłączone. Kamery. W razie czego, jak za mocno skręcimy i przegub się zablokuje, można się jeszcze tym uratować i troszkę manewrować. Obniżanie, tak zwany przyklęk. Dmuchawa tutaj do przodu.
O, nie będzie musiał być zapalony. Ogrzewanie lusterka, ogrzewanie bocznej szyby, tak, ogrzewanie bocznej szyby plus załączamy lusterko i wtedy ta szyba też grzeje. Ogólnie wtedy będą same lusterka grzały. Ustawianie lusterka wewnętrznego, małego, tu jest ogólnie ustawiacz do lusterek, tak jak w samochodzie. I teraz tak, musi być na pozycji środkowej i włączony ten przycisk. Jeździmy małym lusterkiem. Wyłączamy to, pozostaje przycisk na środku, jeździ to. No i wtedy wiadomo, w dół, lewe, w górę, prawe. Sygnał wstecznego i sygnał tutaj dodatkowy, jak z wózkiem. Oj, autobus przyjechał pewnie. No, muszę odjeżdżać. Musiałem się przestawić, bo przyjechał drugi autobus. O, teraz on stoi tam. A my już postawiliśmy się pod podjazd. Mamy jeszcze parę minut. Teraz tak. Do mikrofonu. Do tego, gdzie się rozmawia. Zewnętrzny, wtedy słychać na zewnątrz. Otwieranie drzwi. Można po kolei każde drzwi otwierać. Jeżeli ktoś przyciśnie przycisk stopu, bo my się zatrzymujemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś naciśnie znak stopu. Jeżeli nie naciśnie stopu, to nie musimy się zatrzymać na przystanku. Więc przyciskając ten przycisk, drzwi się otwierają. Dodatkowo ja mogę też przycisnąć ten przycisk i wtedy drzwi się otworzą. Drugie i trzecie drzwi się otworzą. To jest ułatwienie dla osób z wózkiem. I one się nie zamkną, widzicie? Bo jeżeli by był tylko ten przycisk przyciśnięty jako otwieranie drzwi, jakby ktoś przycisnął stop, to one tam po kilku sekundach się zamykają, jeżeli fotokomórka nic nie widzi. A te trzymają po to, żeby... I wtedy ja muszę przycisnąć z powrotem ten przycisk. O! Pozamykały się oba. Więc krótka piłka. Podjeżdżamy, a ewentualnie otwierając przednie drzwi, jeżeli ktoś przycisnął na przycisk stopu, bądź tam z tyłu przy drzwiach są po prostu przyciski takie do otwierania drzwi, też uruchamiamy, wtedy się wszystkie drzwi otwierają, te, które zostały naciśnięte. Przepraszam, tam nie był przyklęk, tylko tu było podnoszenie autobusu, tu jest przyklęk. Co ten autobus ma złego? Autobus musi być zahamowany hamulcem ręcznym. Nie wystarczy, tak jak w większości autobusów, podjechać na przystanek, otworzyć drzwi, hamulec drzwiowy działa. Nie obniżymy autobusu. Aus. Przycisk, który nam pozwala zamknąć drzwi, przyciskając ten przycisk i ten przycisk. Nieważne, czy ktoś stoi w drzwiach, czy jest blisko drzwi, fotokomórka zostaje wyłączona. Dmuchawa z tyłu. Roleta z przodu.
I ciekawe światło. Światło jazdy dziennej. Włączamy to. Wtedy nie oświetla się nic tutaj. Jest ciemno. Teraz to nie będzie widać. To musi być na zapalonym silniku. Ale używając tego przycisku świecą nam się tylko przednie dwie żarówki. Żadnych obrysówek, nic nie świeci. Tak można w ciągu dnia jeździć. To instruktor nawet o tym nie wiedział. Powiedział, że to jest jakiś głupi przycisk, który wyłącza właśnie to oświetlenie. O, włączymy pozycyjne i będzie widać. Nie, to nie będzie. To musi być silnik zapalony. Tego nie zrobię. Tachograf. Tak jak powiedziałem, teraz są obrysówki, świecą się. Przycisk, obrysówki zgasnęły, gasły. Nie świeci się nic na... Świecą się światła, ale bardzo słabe z przodu. Tylko takie do jazdy dziennej. Nie każdy o tym wie, no ale jest takie coś. Ja nieraz tym jeżdżę, bo mamy problem z akumulatorami, więc zawsze ten akumulator może dłużej wytrzymać. Pusto, nikogo nie ma. A, ustawimy odjazd, linia 30. Czas do odjazdu. Cyk, cyk. Włączyły się te kasowniki. Odjeżdżamy. Drive.